Siemaneczko, na kanale KrzychuTrenuje. Dzisiaj lekka pompa, bo przeziębienie, ale bez wymówek jedziemy.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta.
Szczerze mówiąc, naprawdę mega brak sił, gardło boli cholernie. Jeszcze źle się ułożyłem, wbija mi się to w plecy, bo prawidłowo powinienem tu leżeć, ale jestem szczupły, jest to dla mnie za wąskie. Jak ktoś ma duże plecy, to nie ma tego problemu, dlatego kładę się na odwrót i tutaj mi się to wbija. Niewygodne, z bólem powyciskałem, ale najgorzej jest to, że jest przeziębienie, osłabiony jestem strasznie, naprawdę nie ma mocy, ale trzeba dociągnąć. Szaleć tutaj nagram Wam jedną serię, chyba że chcecie. sześć serii na czterdziestkach, wyciskanie na ziemi bardzo poprawia mi wyciskania ogólnie. Jestem gotowy już na sześćdziesiątki, których dalej nie ma. Niby gdzieś tam koniec listopada mają się pojawić, ale czy tak będzie, zobaczymy. Tak, serdecznie Wam polecam tu e, opaski usztywniające nadgarstki, takie typowo kulturystyczne, naprawdę robią robotę, według mnie są świetne. Dla każdego link zostawiam Wam w komentarzu. Sprawdźcie sobie coś dla wyjadaczy, dajcie znać, jak Wam się używa Power System, e, paski do ciągów, no rewelacja. Klei sztangę do łap, jakby nasmarować klejem do jachtów. Naprawdę, naprawdę.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna f with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can, just tell me That I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
Jesteśmy po treningu, te trzydziestki trochę zarzucane, już naprawdę brak siły we wszystkich ćwiczeniach, brakuje tego paliwa, przeziębienie naprawdę wycieńcza organizm, jest ciężko, ale może to pomoże troszkę, bo tydzień z życia wyjęty to naprawdę jest dramat. Miałem wam tu zapowa-, zapowiedzieć mały konkursik, ale proszę was, poczekajcie jeszcze chwilę, dajcie dojść do zdrowia. I co? Ja się z wami żegnam, widzimy się, mam nadzieję, w kolejnym treningu. Niestety mnie trochę rozłożyło, ale to nie znaczy, że będę opuszczał treningi. Lżej, ale też nie jest najgorzej. Oczywiście brakuje mi pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilo hantli. Mam nadzieję, że będą jak najszybciej, bo forma już jest praktycznie. Nawet dzisiaj mógłbym sześćdziesiątkami robić na ziemi, ale no niestety gdzieś trzeba czekać, dostawy są opóźnione, a jak wiecie, troszeczkę rzeczy wyprzedaję, przyjdą nowości, to wtedy zobaczymy, co fajnego, czy warte uwagi i tak dalej. Także co, dziękuję za uwagę, ja lecę załadować witaminę C, trzymajcie się, zdrówka, pozdrowionka.